Zapraszam do subskrybowania naszego kanału, jak również do pozostawienia komentarza pod filmem i oczywiście pozostawienia łapki w górę. Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dzisiaj odpowiemy na kilka pytań dotyczących ciekawego egzemplarza auta, jakim jest Opel Astra, wyposażona w silnik 3.0. Nie jest to silnik montowany fabrycznie, jest to częściowo silnik z Opla Omegi, częściowo z Opla Vectry. Silnik 3.0 V6 o mocy 260 koni mechanicznych, auto jest z 2002 roku. Zasadniczo, jak wiadomo, silnik 3.0 V6 zajmuje troszeczkę więcej miejsca niż standardowe jednostki montowane w Oplu Astrze, także tutaj jedynym tak naprawdę kryterium jest właśnie ilość miejsca pod maską. Akurat w tym przypadku nie było problemu z zabudową miejsca, z zabudową tego silnika, jeżeli chodzi o instalację gazową, także nie stanowi to problemu. Przy tak dużym silniku spadek mocy raczej nie będzie wyczuwalny, natomiast bardzo wyczuwalne będą oszczędności związane z jazdą na gazie. Po montażu instalacji gazowej jedynymi działaniami są tak naprawdę przeglądy, czyli pierwszy przegląd po 1000 km, tak jak w przypadku tego auta, później co 10 tysięcy kilometrów albo raz w roku warto przejrzeć instalację. Wymiana filtrów, sprawdzenie szczelności, regulacja to jest kluczem do poprawnego działania auta z gazem. Jeżeli auto jest w dobrym stanie technicznym, jest dbane na bieżąco, silnik nie wykazuje zbyt dużego zużycia, to nawet auta z przebiegiem pół miliona kilometrów można śmiało przystosować do zasilania gazem bez dodatkowej dla nich straty. Często się trafia, że auta są tuningowane, czy to jakiś swap silnika, czy większe turbo, czy jakieś inne zmiany programowe. Trafia się to bardzo często. W większości przypadków nie ma problemów z przerobieniem na gaz. Gaz z racji tego, że jest w fazie lotnej, wydaje mi się, że jest dużo bardziej ekologicznym paliwem i czystszym od paliw, można powiedzieć, płynnych, czy to benzyny, czy to oleju napędowego. Także moim zdaniem nie zanieczyszcza w żaden sposób silnika, a wręcz przeciwnie, myślę, że powoduje to, że spalanie jest bardziej całkowite. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału, jak również do pozostawienia komentarza pod filmem i oczywiście pozostawienia łapki w górę pod tym filmem, jak również pod innymi naszymi produkcjami. Dziękuję i zapraszam ponownie.